Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Paper Thinks i dzisiaj przychodzimy do Was z ulubieńcami lipca. I nie wiemy, czy to będzie taki stały format na naszym kanale, czy będziemy robić e, może ulubieńców dwu, trzymiesięcznych.
To zależy.
E, tak, zobaczymy, jak to wyjdzie, a dzisiaj opowiemy Wam o e, muzyce, książkach, serialach, więc zapraszamy do oglądania.
E, ulubieńcem książkowym dla mnie zdecydowanie jest Słodko-gorzkie lato. Osoby, które
O tak, ile ja się nasłuchałam. <laughs>
Osoby, które e, jakby śledzą mnie na moim prywatnym koncie na Instagramie, jak i naszym e, YouTube'owym, mogą zauważyć, że wciskam tę książkę wszystkim, każdemu, przy m, każdej okazji.
Ludzie, ona chce założyć lodziarnię i tworzyć własne smaki lodów przez tę książkę, więc...
Em, <clears throat> natrafiłam na tę powieść zupełnie przypadkowo, bo kliknęłam i dodałam ją do koszyka. Mm, mm, W ogóle nie wiem, jak to się stało, co nie? Bo szukałam sobie jakiejś e, powieści na lato, no i kliknęłam przez przypadek w to. No to jak znalazłam to w koszyku, miałam takie... Co? E, I przeczytałam sobie opis i to było przeznaczenie. Jest to książka e, opowiadająca o e, nastolatce, która e, jakby od dziecka e, marzyła o tym, żeby pracować e, w lodziarni Maid. E, To była taka słynna lodziarnia w jej małym miasteczku, która zatrudniała jakby tylko e, dziewczyny. Mm, Nie było tam męskiego personelu e, i była owiana taką bardzo szeroką tajemnicą. Wszyscy mówili o tej lodziarni, wszyscy z niej jakby korzystali, ale nikt nie wiedział za dużo na jej temat. Tak samo jakby założycielka e, owego lokalu była taka bardzo magiczna, tajemnicza i niedostępna dla mieszkańców. Em, dziewczyna w pewnym wieku dostała się tam do tej pracy i od czterech lat, tak chyba czterech lat tam pracowała, lecz w tym jakby roku, gdzie miała wyjechać na studia, wszystko się zmieniło, ponieważ e, to nie jest spoiler, e, jakby założycielka umiera i e, ludzie tracą jakby przepisy na lody, które były jakby najbardziej e, pożądane przez mieszkańców. E, to był smak jak u mamy i nikt nie wiedział w ogóle, jak kobieta robiła te lody. I w ogóle tutaj przenosimy się często do czasów drugiej wojny światowej. Jest wielkie poszukiwanie przepisów na lody, jak i jest e, wątek prowadzenia tej lodziarni, który jest magiczny. Uwielbiam tą książkę i polecam ją każdemu. Jest to idealna powieść na lato, ale nikt o niej nie mówi. O niej jest cicho. Nawet wydawnictwo nie ma zdjęcia jej na Instagramie. Ja się pytam, dlaczego?
Serio?
Nie, nie mają.
Feeriayoung. No, proszę to naprawić.
Proszę to, coś z tym zrobić. Proszę naprawić tę sytuację.
To jest jedna z naj, e, najbardziej uroczych i e, kochanych książek, jakie czytałam e, w klimacie takim letnim. Jest pełna ciepła e, i jest bardzo wartościowa, więc
Polecasz.
polecam.
Teraz przejdziemy do muzyki. Ja będę zerkać w telefon, za co przepraszam, ale będę korzystać ze swojego konta na Spotify'u. I w lipcu odkryłam pewien zespół. E, Zespół, który w sumie e, tak przez ten zespół e, nagrywamy w ogóle ten filmik, bo ja Karolinie zaproponowałam nagrywanie ulubieńców tylko dlatego, żeby popaplać wam o A B six.
Zawładnął twoim życiem.
E, odkryłam ten e, zespół w lipcu, ale jest to dość młody zespół, bo ma kilka miesięcy. E, zadebiutowali dwudziestego drugiego maja. E, I ja pierwszy raz miałam taką sytuację, że danego dnia odkryłam dany zespół i od razu zaczęłam ich stanować i, i tak i jaram, jarałam się e, cały czas tym zespołem i słucham ich cały czas i tak dziewczynom cały czas o nich gadam.
Potwierdzam.
Jeszcze nie mam swojego biasa, ale myślę, że to tylko kwestia czasu i chłopaki są
Wiesz, masz error, tak gdzieś się pojawia, tak patrzysz na nich, jest o Jezu, za, za, za trudne.
chłopaki są obłędni i ich pierwszy e, mini album Complete po prostu musicie, musicie, musicie posłuchać.
On jest dostępny w Polsce? Do kupienia?
Tak, tak, tak. Chyba na kpop.
Czyli zbierasz pewnie kasę.
No zapewne e, kupię. Nie tak.
I wtedy będzie unboxing płyty pierwszy. W ogóle, tak, bo my jesteśmy biedne, jeżeli chodzi o rzeczy k-popowe. Założyły kanał, a ich nie stać na hole i inne takie rzeczy.
Musicie poznać chłopaków. Koniecznie posłuchajcie ich nowego albumu. I ty też, bo kazałam ci to zrobić, a tego nie zrobiłaś, więc
No.
porozmawiamy po filmiku.
Wy, wy przynajmniej jesteście za kamerą, ja siedzę koło niej.
Artyści solowi. I ogólnie dla mnie dwa tysiące dziewiętnasty rok jest rokiem odkrywania artystów solowych, ale w lipcu odkryłam kilku, e, na przykład Baekhyun i jego e, mini album City Lights,
Baby, we can stay up. 널 내게 던져. Baby, we can stay up. 가장 깊은 곳까지.
Jacksonwang i, i jego piosenka Oxygen.
Ja go chyba na Instagramie obserwuję.
Ja po prostu tak katuję tą piosenkę, cały czas sobie ją zapętlam i tylko jej słucham.
Cause you're mine, oxygen. Live up, yeah, live up, yeah. Cause you're mine, oxygen.
E, hasungwoon i jego album B X X X X X.
눈이 부시게
Ostatni to jest, a raczej ostatnia, to jest Bibi i jej e, album The Manual for People Who Want to Love.
A to jest świetne.
Ma tylko chyba cztery piosenki, ale...
Nie wiem, czy ja kogokolwiek zaskoczę, ale to jest najnowsza piosenka Taemina, Famous.
O, tak. Podłączam się.
Odkąd pierwszy raz ją tylko posłuchałam, tak mi utkwiła w głowie, że potrafię ją sobie zapętlać. I to jest dość po pewnym czasie irytujące, ale uwielbiam tę piosenkę całym serduszkiem i polecam wam posłuchać. A kolejna piosenka to jest piosenka polskiego wykonawcy, czyli Zeusa, i jest to Cień Nauczyciela. Jest to dla mnie bardzo ważny utwór, zwłaszcza pod względem tekstu, ponieważ jest szalenie inteligentny i ma ważne przesłanie, dlatego tak bardzo pokochałam tą piosenkę.
Ich ludzie są sztuczni, ludzie są trudni. O, wielu nie lubi, gdy o nich tak mówisz, ale z tym się pogódźmy, że ludzie są ludźmi.
Następną kategorią jest K-drama i wybrałam e, Touch My Heart. E, jest to dla mnie dość e, dziwny wybór, ponieważ e, pierwszy odcinek w ogóle mi się tej dramy nie podobał.
Czy to jest ta drama, gdzie gra, e, grają ci bohaterowie z Goblina? W sensie, a ci aktorzy?
Mhm.
Tak? To to.
Jest tak, aktor z Goblina.
To muszę koniecznie to obejrzeć.
E, w ogóle pierwszy odcinek mi nie podszedł, ponieważ główna bohaterka jest przedstawiona jak idiotka. Naprawdę, nigdy jest taką słodką, zapatrzoną w siebie gwiazdką, e, której nic w życiu nie wychodzi. Jest taką, e, e, jest takim artystą, który e, osiągnął sławę, ale jest najbardziej jakby nieszanowany w, e, w biznesie i jakby w tym kręgu e, aktorów.
Okej. Mhm.
Jednak dziewczyna e, po paru odcinkach pokazuje, że ona jest bardzo no, inteligentna i pomimo tego e, słodkiego, głupkowatego stylu, to, to coś w sobie ma jednak.
Mhm. Coś w sobie ma.
E, I jakby od drugiego odcinka totalnie się zakochałam. Jest to też e, drama, która pomimo, że jest e, jakby romansem e, i to powinno wychodzić jakby na pierwszy plan, to e, ma dużo w sobie e, spraw e, prawniczych, ponieważ jakby...
Mhm. O, uwielbiam takie wątki.
Tak, ja uwielbiam właśnie, tylko dlatego to też kliknęłam, że to jest drama prawnicza.
Mhm.
E, ponieważ e, dziewczyna dostaje szansę, że jeżeli będzie pracować przez jakiś czas e, jakby w kancelarii prawniczej i na, jakby nabędzie takich umiejętności prawdziwych, e, to dostanie jakby główną rolę w filmie, gdzie będzie grała chyba prawniczkę i zostaje jakby wysłana do pewnej firmy i zostaje oddana w ręce naszego kochanego głównego bohatera, który jest totalnym mrukiem, który żyje sobie własnym życiem, który w ogóle najlepiej mu nie przeszkadzać, nie wchodzić w drogę.
Mhm. Jak mi.
A ona, uwaga, wchodzi z tym swoim różowym światem, przerabia mu biuro na różowo. <laughs> I jest zabawnie.
Okej.
Po prostu to jest taka lekka drama, od której nie wymagam zbyt wiele, ale bardzo spodobało mi się też to, że jakby ten główny bohater szanował ją, wręcz stał się jej fanem, nie krytykował jej jakby gry aktorskiej, która była właśnie kreowana na taką bardzo słabą, wręcz jakby próbował ją zachęcić do wszystkiego, żeby na przykład ćwiczyła, dawała z siebie wszystko, pozwalał jej nawet uczestniczyć w sprawach.
Mhm.
Czyli jakby jej ufał bardzo, więc to był taki bardzo um, przyjemny wątek, który skradł moje serduszko.
Uhu. O.
No, teraz ty.
Więc y, koniecznie muszę obejrzeć ten dramat.
Drama ma szesnaście odcinków chyba tak w ogóle.
O, czyli no standardzik.
No, standardzik.
E, ja nie opowiem wam o K-dramie, ponieważ ostatnio w sumie nic nie oglądałam, ale opowiem wam o serialu, mianowicie o serialu Sense eight, który opowiada o ośmiu postaciach, bohaterach, którzy żyją w różnych zakątkach świata. Mamy Niemcy, mamy Londyn, mamy Indie, Chiny, tak, i ci bohaterowie potrafią jakby porozumiewać się ze sobą na odległość, przenosić się do siebie nawzajem, a nawet odczuwają to, co odczuwają inni.
O matko.
Więc dość ciekawe, ale bardzo długo zastanawiałam się, czy w ogóle dać ten serial do swoich ulubieńców, ze względu na to, że kilka lat temu oglądałam film, oczywiście muszę zerknąć do swojej ściągi, przepraszam was bardzo, pod tytułem In Your Eyes. Jest to dramat z dwa tysiące czternastego roku i tam akurat była tylko dwójka bohaterów, ale był podobny wątek, który działał właśnie na bardzo podobnej zasadzie i cały czas oglądając ten serial miałam w głowie, że to nie jest oryginalne i że to jednak ten pomysł troszeczkę jest zerżnięty.
A, tak, ale to nie zmienia faktu, że serial jest bardzo dobry. Jednak serial polecałabym dla nieco starszych odbiorców ze względu,
osiemnaście lat. Albo szesnaście chociaż.
ze względu na to, że jest tam no, bardzo dużo scen erotycznych i nie przesadzam e, mówiąc to, bo tam dochodzi kilka razy nawet do orgii. E, właśnie za sprawą tego, że wiecie, bohaterowie odczuwają to, co odczuwała pozostała e, ósemka, więc...
Nie wiem czemu, ale zaciekawiłaś mnie <laughs> serialem, nie przez te orgie, ale...
Jest on, jest on bardzo specyficzny, ale jest bardzo dobry i też można e, polubić bardzo bohaterów. No i widzimy też dużo fajnych miejsc z różnych części świata, więc ja ze swojej strony polecam.
Okej.
I tak, skoro już jesteśmy w tej e, części serialowej, to ja chciałam...
Zaskoczyłaś mnie. <laughs> Dobra, bo chciałam następną serię.
<laughs> Ja chciałam opowiedzieć tylko o pewnej scenie serialowej i tak.
Okej, dobra, dajesz.
I serial The Hundred, tak wiem, cicho siedź, ale jest to jeden z moich ukochanych e, seriali i ja wiem, ja zdaję sobie sprawę, że on powinien się już dawno skończyć, bo to z odcinka na odcinek e, producenci e, już e, wymyślają niestworzone rzeczy, e, ale kocham ten serial i będę go oglądać do samego końca.
Po drugim sezonie.
W sumie The Hundred jest już trochę jak Supernatural.
Nie wspominaj mi o moim bólu.
Na pod...
Nie, jestem największą.
To się powinno dawno skończyć, ale oglądam dalej, bo kocham całym sercem. I dziesiąty odcinek szóstego sezonu, nie mówię, co tam się działo, ale mój ship, Bellarke, ci co oglądają wiedzą. Yes! Yes, yes, yes! Chcę więcej takich scen i, i mam nadzieję, że w końcu mój ship się e, spełni.
Dopiero w tym sezonie.
To chyba tyle z naszych ulubieńców. Dajcie znać, czy chcecie tego typu format w kolejnych miesiącach. My, jeżeli będziemy miały czas i jeżeli będziemy miały o czym w ogóle opowiadać, postaramy się nagrywać tego typu filmiki dalej. Dzięki za oglądanie tego filmiku i mamy nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Cześć!
Koniecznie napiszcie, jakie są e, wasze, jacy są wasi ulubieńcy tam, tam na dole.
Wasi, wasi ulubieńcy.
Ja chętnie poczytam. Na przykład jakaś manga czy coś.
Tak.
No, więc pa.
<laughs> Pa!
Nie czerwca, nie sierpnia, nie października.
Bo tak się zastanawiałam, jaki miesiąc był poprzedni, nie? I tak miałam zawiechę przez sekundę.
O mój tym razem.
Weź wyjdź, tam są drzwi. Nie. Nie do ciebie, tylko do serialu. Do, do serialu, do serialu.
Seri- serial wyjdź.
Następna kategoria to... Ha, świetnie. Ja mam zajrzeć do zeszytu.
A ty masz, to ty mówisz o mandze, czy o czym ty mówisz?
Następną kategorią jest e, K.
Bo mnie uderzysz. Kiedyś mi przypierdzieliła w nos, więc wiecie, wolę tego uniknąć.
Okej. No przepraszam. E,